Dzisiaj na naszej kanapie debiutantka, pani Ania Cieślar, pani Anna ze swoją książką Berdo. Będziemy rozmawiały o tym, co to znaczy być debiutantem, debiutantką w dzisiejszych czasach, ale tak naprawdę to chyba będziemy głównie rozmawiały o Bieszczadach.
Chyba tak.
Chyba tak. No jak się czyta tę powieść, to trudno nie mieć z tyłu głowy tych wszystkich odniesień licznych, prawda, które mamy, kiedy myślimy o literaturze dotyczącej tamtego regionu, bo to będzie i Siekierezada, i to będzie Baza Ludzi Umarłych, ale to też będą takie książki, które nazwałabym w bardzo stereotypowy sposób chłopackimi, czyli takie lektury typu książki Jacka Londona, prawda? Nie mówię tego tylko dlatego, że jest wilk na okładce, <laughs> prawda?
Dokładnie tak.
Czy pani pisząc tę powieść też najpierw zanurzała się w świat tamtych wyobrażeń?
Najbardziej Jacka Londona i Curwooda.
O, okej.
To były po prostu od dzieciństwa moje ukochane książki i przeczytałam chyba wszystkie, tak mi się wydaje, aczkolwiek nie jestem pewna, musiałabym poszperać jeszcze w jakichś antykwariatach.
Okay.
Także od dzieciństwa to mi się podobało i tym się inspirowałam. No a Bieszczady to po prostu jak pojechałam raz, to już przepadłam i książka nie mogła się gdzie indziej, że tak powiem, dziać cała akcja, także to było przesądzone już na samym <laughs> początku.
Czyli to było tak, że raczej Bieszczady Panią zainspirowały do pisania, czy najpierw pojawiła się historia, którą Pani tutaj prowadzi?
Nie, najpierw lokalizacja, a dopiero potem po prostu cała historia, która pasuje do Bieszczadów.
O, okej, bardzo ciekawe, czyli to góry były inspiracją. Bieszczady teraz stały się takim też na powrót dosyć popularnym w kulturze miejscem poprzez serial, prawda? Poprzez Watahę, która Wataha biega po Bieszczadach w tej i we w tej i rozwiązuje różne zagadki. Ale zastanawiam się, czym dla Pani są Bieszczady, jakie to jest miejsce już bez tych wszystkich odniesień kulturowych, co to znaczy być tam i co to znaczy jakby otaczać się tą przyrodą dla Pani.
Dla mnie to jest taki sposób na wyciszenie się, właśnie poczucie tak dokładnie i dosłownie poczucie przyrody, oderwanie się od wielkiego miasta, którym jest Kraków i jeszcze większego, którym jest <laughs> Warszawa.
Mhm.
Także dzięki temu mogę się właśnie wyciszyć, uspokoić i generalnie poczuć, jak to jest być na łonie natury, tak dosłownie.
Tej natury jest bardzo dużo w książce. Rzeczywiście jakby bohaterowie, ojciec, syn, a także ci wszyscy towarzyszący im na drodze ludzie, oni są bardzo zanurzeni w przyrodzie. Oni są też w konflikcie w sumie z tą przyrodą, prawda? Berdo jest w jakimś takim zwarciu czy starciu, on jest kłusownikiem, jest kimś, kto Działa jakby tej przyrodzie wbrew w pewnym sensie. Więc przyroda też jakoś determinuje w ogóle ich losy, prawda?
Dokładnie, no tam jest, myślę, że to jest mocny wątek takiego próby podporządkowania sobie tej przyrody i to raz wychodzi, raz nie wychodzi.
Tak.
No jednak człowiek w starciu z taką przyrodą no czasem po prostu wychodzi na tym źle i się wydaje taki malutki nawet sam sobie. Więc trzeba mieć respekt też do tego i myślę, że to w Berdzie widać.
Tak, bo jest to bardzo, bardzo wyraźne. Nie spoilując Państwu niczego, naprawdę wątki dotyczące zwierząt są tutaj no, kluczowe, prawda? Rozwiązują pewne kwestie, nawet można by się pokusić o taką refleksję. Ale to jest też książka o chropowatej miłości ojca i syna, małego syna, bo przecież to jest zaledwie kilkuletni, ile on ma lat?
Sześciolatek.
Sześciolatek, sześcioletni chłopczyk, który ma bardzo dziwną relację ze swoimi rodzicami i ma bardzo trudną relację z ojcem. Czy może nam Pani trochę opowiedzieć o tym, kim oni są i co się dzieje w ich życiu?
Właśnie zastanawiam się, jak to zrobić, żeby za dużo <laughs> nie powiedzieć i nie zdradzić, co się tam dzieje. Ale faktycznie Radek no, po prostu staje jakby trochę w opozycji do swojego ojca, bo on jednak podobnie tak jak ja po prostu kontempluje i kocha tą przyrodę i po prostu najchętniej to by przytulał się do wilków i do wszystkich zwierzaków napotkanych, no a ojciec jest kim jest, jest kłusownikiem, więc tutaj po prostu jest konflikt na tej linii.
Kocha. I chłopiec też, to jest taka bardzo mocna scena, jak chłopiec jakby zdaje sobie sprawę z tego, czym się zajmuje jego tata, prawda?
I
I to jest bardzo bolesna, bolesna rzecz.
dokładnie.
Ale konflikt jest tam na różnych polach i płaszczyznach. Bardzo ciekawym wątkiem w tej książce jest pewien brak matki. To jest chłopiec wychowywany właściwie przez tatę.
Dokładnie tak. I to jest, myślę, tak mało chyba nagłośniony jeszcze w literaturze motyw, bo to czy ogólnie w życiu też, że jednak bardziej się zwraca uwagę na samotne matki, a tych samotnych ojców jest dużo mniej, więc myślę, że to też wyróżnia Berda spośród innych książek.
Wyróżnia Berda, bohatera, również kolejna rzecz. On jest, bo to jest też w sumie powieść o jakimś wykluczeniu. On jest bardzo specyficznym obywatelem.
Dokładnie.
Człowiekiem, który jest właśnie takim trochę bieszczadzkim wyrzutkiem, ale jest też człowiekiem, który jest przez społeczeństwo traktowany w sposób no, pełen nietolerancji, dlatego że jest pochodzenia romskiego. I o to chciałam zapytać, bo w książce używa Pani języka Romów.
Tak.
Co to za historia, skąd to się wzięło, dlaczego i co ma Pani z tym wspólnego? <laughs>
To się wzięło z prostej przyczyny, ponieważ właśnie jak starałam się zbudować Berda na takiego pełnokrwistego bohatera, chciałam jakoś podkreślić to, że on jest taki właśnie niezależny, trochę taki szorstki i nie chce się dać podporządkować systemowi, tak można powiedzieć, myślę.
Tak.
I pomyślałam sobie, że to jest dobry sposób. I nawet chyba ktoś gdzieś tam w jakiejś rozmowie rzucił, a może jakbyś z niego zrobiła cygana?
Mhm.
Ja mówię, czy to jest myśl? I tak zaczęłam właśnie myśleć nad tym i rozważać to i potem tak mi to spasowało, że już nie byłam w stanie zrezygnować z tego pomysłu.
Mhm. Mhm.
A jeśli chodzi o sam język, to człowieka, który robił tłumaczenie tych fragmentów na język romski, poznałam przypadkiem.
Rozumiem. O, pewnie nie ma przypadków w życiu tak naprawdę. To <laughs>
No właśnie, to by się można było nad tym zastanawiać, ale teoretycznie przypadkiem.
Mhm.
I
To jest ktoś romskiego pochodzenia, tak? Mhm, mhm.
tak, dokładnie tak.
Czy poznawała Pani tę kulturę także właśnie dzięki tej osobie?
Też troszkę, chociaż tutaj było bardziej na zasadzie samego tłumaczenia, a jeśli chodzi o kulturę Romów, to bardziej właśnie z książek.
Rozumiem.
I nawet udało mi się zdobyć słownik romsko-polski, także jak się pogrzebie, to można znaleźć naprawdę ciekawe rzeczy i ciekawych rzeczy się dowiedzieć.
Mhm, mhm, mhm. Proszę. Mhm, mhm, mhm. To jest też książka w sumie o ofierze, o tym, że można ofiarować coś po to, żeby kogoś lub coś ważnego dla siebie uratować. Więc Pani porusza dużo takich bardzo klasycznych figur, prawda? Bardzo dużo takich charakterystycznych dla powieści sposobów budowania rzeczywistości. Ale gdyby Pani miała powiedzieć tak w jednym krótkim zdaniu, o czym dla Pani przede wszystkim jest ta książka?
W jednym krótkim.
Tak. <laughs>
Okej. <laughs> Dla mnie to jest książka o relacji.
Okej.
O relacji międzyludzkiej i tym, co się na tej linii dzieje. No właśnie głównie to jest ojciec-syn, ale też są różne inne, które się tam dzieją i wydarzają, o czym nie będę na razie mówić. W każdym razie głównie właśnie o relacjach międzyludzkich i myślę, że to jest taki mocny punkt tej książki.
Mhm, mhm. To jeszcze na koniec takie pytanie, jak się Pani czuje jako debiutantka? <laughs> To fajnie czy nie fajnie jest być debiutantką dzisiaj w Polsce?
Ja na razie w ogóle nie wiem, co się dzieje dookoła, po prostu na razie jadę na takiej fali, wow, udało się.
Okej, okej.
<laughs> I po prostu jestem szczęśliwa i otaczają mnie ludzie, którzy są bardzo fajni, mili, profesjonalni i I naprawdę super mi się z nimi współpracuje, także życzyłabym każdemu, żeby trafił na takich ludzi i zadebiutował w taki sposób.
Mhm. <laughs> No super.
A co będzie dalej, to zobaczymy.
To jeszcze tylko słowo o okładce, bo jest naprawdę dosyć niezwykła i bardzo zwraca uwagę. Kto jest, spod czyjej ręki wyszła ta okładka?
Pani Katarzyna Bućko projektowała tą okładkę i jestem jej bardzo wdzięczna, bo po prostu jest rewelacyjna.
Na pewno bardzo zwraca uwagę. No dobrze, Pani Anno, na okładce Pani książki Ignacy Karpowicz, uznany polski autor i nagradzany, pisze tak: Cieślar umiejętnie rozstawia literackie wnyki, poruszający debiut. A zatem nie pozostaje nic innego, jak tylko polecić Państwu książkę, żebyście zajrzeli, zobaczyli.
I wpaść we wnyki.
Proszę wpadać we wnyki rozstawione przez Panią Annę i zapraszamy w Bieszczady. Z książką w Bieszczady to chyba jest w ogóle dobry plan, co?
Dobry.
Dobry, <laughs> super.
Rozsiąść się w fotelu i z książką, herbatką, kawcią i czytamy.
I czytamy. Gratulacje i powodzenia.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dzięki.